I'd like to send a cable.
Chcę wysłać depeszę.
Yes, of course.
Oczywiście.
Oh, by the way, the car you ordered been delivered.
Zamówiony samochód już czeka. Stanowisko numer 5.
It's a number 5 parking lot.
Thank you.
Dziękuję.
Good night.
Dobranoc.
Good night, Mr. Bond.
Dobranoc panu.
Morning, Pleydell Smith.
Dzień dobry, Pleydell Smith.
Morning, Bond. Sorry to trouble you so early, but I need some information.
Przepraszam, że tak wcześnie, ale potrzebuję danych. Jakich?
All you have on Dr.
Na temat doktora No i wysepki krabów.
No and Crab Key.
Miss Taro, bring me the files on Dr.
Proszę przynieść teczki doktora No.
No, will you? Sit down.
Now, what can you tell me about this island?
Co pan wie o tej wyspie?
Not much, except there's a bauxite mine there.
Tylko tyle, że jest tam kopalnia boksytu.
Dr. No runs the place like a concentration camp.
Doktor No rządzi tam jak w obozie koncentracyjnym.
I've heard some funny rumors, but no one's ever complained officially.
Słyszałem dziwne plotki, ale żadnej oficjalnej skargi. Proszę położyć teczkę na stole.
Right, Miss Taro, just leave them here, will you?
I'm very sorry, sir, but we can't find them anywhere.
Niestety nie możemy jej znaleźć.
You mean you can't find them?
Jak to?
Who had them last?
Kto z niej ostatnio korzystał?
Commander Strangways, sir.
Komandor Strangways wziął obie teczki.
Both.
All right, Miss Taro.
Dobrze. Że też akurat zniknęły.
Damn nuisance, they're disappearing like that.
On the contrary.
Zdziwiłbym się, gdyby tu były.
I'd have been surprised if they hadn't.
Oh, by the way, that came for you from London this morning in the plane, in the diplomatic pouch.
Ta paczka dla pana przyleciała z Londynu. W poczcie dyplomatycznej.
Present from home.
Prezent z domu.
Can I get out of that?
Mogę wyjść tędy?
Yeah, that's a naughty little habit.
Bardzo nieładnie. Podsłuchiwała pani.
Listening at keyholes.
I wasn't listening.
Szukałam tych teczek.
I was looking for those files.
Gdy coś zginie, zwalają winę na mnie.
Anything that can't be found, I get the blame.
Oh, forget it.
Proszę dać spokój.
I'm sure it's not very important anyhow.
Te akta nie są takie ważne.
I'd just hate to think you're going to spend the whole afternoon looking for these things.
Nie chciałbym, żeby ich pani szukała przez całe popołudnie.
No. I have the afternoon off.
Popołudnie mam wolne.
Well, there's a coincidence. So have I. Why don't you show me around the island?
Jak miło, ja też. Pokaże mi pani wyspę? Jak mam zareagować na zaproszenie obcego pana?
What should I say to an invitation from a strange gentleman?
You should say yes.
Proszę powiedzieć tak.
I should say maybe.
Powiem raczej być może. O 3:00 w moim hotelu.
3 o'clock at my hotel. Maybe?
Być może? Tak, może.
Yes, maybe.
Good.
Świetnie.
The luminous dial activates it.
Wykrywa promieniowanie tarczy.
Here, hold this.
Trzymaj.
Now, where exactly did Commander Strangways place those samples?
Gdzie komandor Strangways umieścił próbki? Tam, gdzie pan ma nogi.
About where your feet is, sir.
Good.
Hi there.
All right.
Cześć.
Lose something?
Coś zgubiłeś?
Take a look at this Geiger reading.
Popatrz na licznik Geigera.
Those samples Strangways brought back from Crab Key were radioactive.
Próbki skał z wysepki krabów były radioaktywne, a profesor Dent twierdził, że to bezwartościowa ruda.
Yet Professor Dent told me they were worthless chunks of iron ore.
And he's either a bad professor or a poor liar.
Albo marny z niego uczony, albo kiepski kłamca.
I have to find out which.
Dowiem się, jak to jest.
Worrell, how soon can you get us over to Crab Key?
Quarrel, jak długo się tam płynie?
Well, it's like this here, Captain.
To jest tak, kapitanie. Komandor Strangways nie pobrał próbek na innych wyspach.
Commander Strangways, he doesn't take samples of all the islands. Supposing we start checking the nearest ones first.
Może zaczniemy od najbliższych.
No, no. Crab Key's the one I'm interested in.
Interesuje mnie tylko tamta.
I done take the commander there, and we got away without trouble.
Bylim tam z komandorem i wrócilim cało, ale lepiej nie kusić licha za często.
It don't do for a man to tempt Providence too often.
Tam jest smok.
You see, There's a dragon.
What?
Co?
Native superstition.
Miejscowy przesąd, zapewne wymysł doktora No.
Started by Dr. No, probably.
Nie będziemy cię zmuszać, popłyniemy sami.
All right, Quarrel. We don't want to force you to do anything.
Udziel nam tylko wskazówek.
Leiter and I'll go over after dark if you'll give us the navigational directions.
I gets my navigational directions from my nose, ears, from my instincts.
Ja tam biorę wskazówki z nosa, uszu, instynktu. Tak czy siak,
Anyway, I'll be here about 7.
będę tu o 7:00.
Fine.
Dobrze.
Go on past the You'll find Morgan Harbour about 4 miles on the right. Excuse me. Oh, Mr. Bond, there's a telephone message for you.
Panie Bond, był telefon do pana.
Johnny, what have you done with it?
Gdzie masz tę kartkę?
Oh, it's right here.
Sorry about all that. Of course, if you like, you can go by water taxi. They run every quarter hour. I tell you what, we can arrange for you to have lunch at Ocho Rios. The hotels there working.
Hello? Oh, Mr.
Pan Bond.
Bond. I was thinking, why don't you collect me at my apartment?
Tak sobie myślałam. Może pan po mnie przyjedzie.
It's lovely up here in the mountains.
Tu w górach jest ładnie.
Nice and cool.
I chłodno.
All right.
Dobrze.
You leave the Port Royal Road out of Kingston, then along the Wentworth Road, until you get to the cement factory.
Wyjedzie pan z Kingston na Port Royal i pojedzie prosto aż do cementowni. Tam skręci pan w lewo.
Then you turn left.
Minie pan wzgórza i 3 kilometry dalej skręci w lewo.
Follow the road up the hill, down the other side, and 2 miles further on, on the left, Magenta Drive 2.
Mieszkam przy Magenta Drive 2171.
I'll be waiting.
Będę czekać.
How did it happen?
Jak to się stało?
I think they were on their way to a funeral.
Chyba śpieszyło im się na pogrzeb.